Witajcie serdecznie, tu Dominik, kanał Piórem po szkle. Święta, święta i po świętach. Witam Was w nowym roku. Miałem sobie zrobić chwilę przerwy w nagrywaniu, na spokojnie poczytać, bo mam chwilę wolnego, poplanować. No niestety nie wyszło to z tego względu, że kupiłem jedną rzecz, którą chciałem mieć, że tak powiem, do użytkowania, nie jako rzecz kolekcjonerską, ale do użytkowania. Na filmikach wydawała mi się fajna. No i stwierdziłem, że dokonam takowego zakupu i będę używał to z piórem jakby firmowanym do używania tego atramentu, bo atrament mam tutaj na myśli. Jest to atrament wyprodukowany przez firmę Esterbrook przy współpracy z firmą The Coffee Monsterz Company. I jest to atrament z limitowanej kolekcji Esterbrook Estie i The Coffee Monsterz Company. Zanim go kupiłem, widziałem filmiki na YouTubie zamieszczone między innymi przez tą panią, która firmuje tą, tą firmę, właśnie The Coffee Monsterz Company. No i wydawało mi się to całkiem ok. Stwierdziłem, że fajnie, tym bardziej, że podczas pisania sam atrament jakby zmienia trochę swój kolor. Najpierw jak piszemy, jest on taki delikatnie zielonkawy, a wysychając właśnie tworzy taką, zmienia się w taki kolor jakby delikatnej kawy latte. Natomiast słuchajcie, zaraz Wam to wszystko pokażę. Uważam, że to był najgorszy zakup, jaki mogłem zrobić. Jeżeli chodzi o sam atrament. Atrament zakupujemy w takim oto pudełeczku, bardzo fajnie wykonanym, tak niestandardowo zamykanym na sznurek. Jest ono z dobrej jakości kartonu twardego. Fajna grafika właśnie tego potworka. Z tyłu pudełka jest tak jakby przepis tego atramentu, nazwijmy to. Domyślam się, że to nie jest akurat prawda, ponieważ tu występują takie składniki jak ziarna kawy, kostki lodu z Arktyki, mleko nie sojowe, tylko Owsiane, nieznane e, drobinki i oczywiście, jak to na amerykański produkt przystało, z dopiskiem niebezpieczne do spożycia. E, Dół pudełka zamykany w ten sposób, natomiast góra też fajnie ozdobiona grafiką właśnie tej pani, która takie grafiki tworzy. No wygląda to całkiem nieźle, słuchajcie. Sama buteleczka też robi bardzo fajne wrażenie, ponieważ jest to butelka z takiego e, dymionego szkła. E, Nie jest, nie jest ona jakoś w takim kształcie jednostajnym, tylko raczej tak właśnie ścięta, jak to widzicie. Tak samo z naklejeczką z przodu. I zobaczcie, że w tej butelce ten atrament wygląda na atrament bardzo ciemny. I taki, no, który będzie dobrze widocznym atramentem. Oczywiście jest to butelka zakręcana. Ja tutaj jeszcze trochę wstrząsnę, bo nie wiem, czy to widać będzie na rogach butelki. Trochę się jakby pigmentu jakiegoś zbierało. I jak trochę potrząśniemy tą butelką, to po prostu to z tych rogów czasami znika, ale też nie, nie do końca, jak teraz możecie zaobserwować. Sama, sam otwór butelki jest wygodny, stoi ona bardzo stabilnie, nie rusza się w żaden sposób. Można sobie łatwo tutaj zatankować pióro. I jakby no z samą obsługą nie ma kłopotu. Tutaj odnośnie tego akurat nie ma co narzekać w żaden sposób. Natomiast y, sam atrament zrobił na mnie tak negatywne wrażenie, że postanowiłem poświęcić na niego jedną stronę i to jeszcze do tego, żebyście mieli pogląd na jego zachowanie na kilku różnych papierach. To, co widzicie tutaj od góry, to zostało przeze mnie napisane atramentem K W Z o zapachu kawy. Zostało to napisane również piórem Esterbrook S T ze stalówką E F. Ten właśnie to się nazywa Honeycomb. Bardzo fajny atrament, serdecznie polecam dla osób, które lubią zapach kawy. Napisałem to po to, żebyście widzieli, jak to wygląda z Po prostu jak to ten atrament zachowuje się z tym piórem. To, co natomiast widzicie tutaj na dole, to jest już napisane właśnie tym atramentem, który tutaj dzisiaj chciałem Wam przedstawić. Natomiast moja uwaga odnośnie tego, co widać na kamerze, jest taka. To, co widzicie na kamerze i na nagraniu, jest no, około dziesięciu, jak nie więcej razy ciemniejsze niż w rzeczywistości jest to na papierze. No taka specyfika po prostu, że, że te kolory są bardziej przez kamerę zbierane. Teraz jeżeli chodzi o sam ten atrament, zobaczcie. On, tak jak powiedziałem, tutaj niby taki trochę zielonkawy kolor podczas pisania. Zobaczycie, jak zacznie on wysychać, jak będzie się zachowywał. W momencie, kiedy on wysycha, ja to już widzę na papierze, na nagraniu jeszcze tego nie widać. On przechodzi właśnie z tego zielonkawego koloru w taki kolor yy, kawowy. Natomiast słuchajcie, ja nie wiem, jak miałbym to nagrać, żebym wam oddał, jak to po prostu wygląda w rzeczywistości. Bo to, co ja widzę teraz na ekranie, to jest po prostu mega ciemne i yy, cudowne zachowanie. Natomiast to, co w rzeczywistości się dzieje, to jest niewyobrażalne. Dzisiaj mamy czwartek i mamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, nowy rok. Ten papier, na którym tutaj piszę, to jest zeszyt Oxford w krateczkę. Natomiast tutaj teraz to, co będziecie widzieli, to mamy tak. Ten pierwszy kremowy papier to jest papier Leuchtturm.
I to jest z notesu, takiego notatnika w kropki. I te ostatnie strony są gładkie. Ten kremowy papier w kropeczki to jest papier Midori. Tutaj mam kawałek papieru, który jest papierem, którego próbkę dostałem, jedną kartkę na warsztatach Noteki i K W Z firmy Iroful. Też w kamerze na nim wygląda rewelacyjnie ciemnie, ciemny ten atrament. Natomiast jeżeli chodzi... Aha, i ten Leuchtturm to tutaj jest osiemdziesiątka. To jest ten Midori tak samo. Bodajże jest osiemdziesiąt gramów. Ten też jest cienki. Natomiast tutaj mamy Rodię. Rodia jest sto dwadzieścia. To jest z notatnika w kropki. Powiem Wam, że naj, najlepiej, jeżeli chodzi o widoczność tego atramentu, to jest on widoczny na tym papierze Leuchtturma cienkim. Na Midori już tak sobie. I powiem Wam, że na papierze grubym Leuchtturma, na przykład w Bullet Journal, już też jest praktycznie ten atrament atramentem niewidocznym. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Natomiast może tutaj na tym samym zbliżeniu macie może trochę okazję, będziecie mieli zobaczyć, że tak, niby wydaje się to ciemne, to już przeszło w kolor beżowy, czego nie widać na kamerze. Natomiast zobaczcie, jak widoczne są te kratki. Zobaczcie na napisach, jak one, te kratki z papieru przebijają ten atrament. To jest w ogóle coś, co jest nie do opisania. Postaram się jeszcze zrobić zdjęcie i na tym zdjęciu zaprezentować Wam, jak się sprawa ma, jeżeli chodzi o kolor tego atramentu. Powiem Wam bez ogródek, że jestem nim totalnie rozczarowany. E, więc jeżeli zadajecie sobie pytanie, czy jesteście w stanie kupić coś, co, przez co sami będziecie na siebie wściekli, to tak jesteście. I ja właśnie to zrobiłem, jak to mówią popularnie, żebyście wy nie musieli. I jeżeli chodzi o ten atrament, ja osobiście absolutnie nikomu go nie polecę. Tym bardziej, że słuchajcie, jeżeli chodzi o atrament, tak jak tutaj widzieliście informację na pudełku, jest to trzydzieści mililitrów buteleczka, natomiast jego cena to osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt, taka standardowa, na przykład, no już nie będę mówił w sklepie, ale około tam osiemdziesiąt złotych on kosztuje i absolutnie tej ceny w moich oczach jest atramentem niewartym, bo co z tego, że przy pisaniu jeszcze coś tam widać, że się ten kolor zmienia, te odcienie, kiedy już jak napiszecie, to właściwie trzeba bardzo wytężać wzrok, żeby cokolwiek zobaczyć, co jest tam na tym papierze napisane. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, wszystkiego dobrego Wam życzę i jeżeli ktoś myśli o tym atramencie, to naprawdę, naprawdę bardzo gorąco polecam i proszę, żeby w jakikolwiek sposób spróbował dotrzeć do osoby, która go ma i spróbować nim cokolwiek napisać. Na razie. Dogram Wam tylko, bo odkryłem, że najlepiej, że tak powiem, niewidzialność tego atramentu jest widoczna w momencie, kiedy kamera jest na maksymalnym oddaleniu od kartki papieru. Wtedy nie wybiera tych pigmentów po prostu a, takich ciemnych, tylko no mniej więcej widać to, a, a właściwie nie widać to, co powinno być widać. Także jeszcze raz pozdrawiam.